Dzień dobry Państwu. Proszę wszystkich Państwa o powstanie. Dziękuję. Otwieram pierwszą sesję Rady Miasta Zambrów. Na podstawie listy obecności stwierdzam, iż obecnych jest dwudziestu jeden radnych. Obrady są więc prawomocne. Witam radnych, witam pana burmistrza, pracowników urzędu oraz wszystkich zaproszonych gości. Odczytam teraz Państwu postanowienie komisarza wyborczego w Łomży z dnia dwudziestego piątego listopada dwa tysiące czternastego roku w sprawie zwołania pierwszej sesji nowo wybranej Rady Miasta Zambrów. Postanowienie komisarza wyborczego w Łomży z dnia dwudziestego piątego listopada dwa tysiące czternastego roku w sprawie zwołania pierwszej sesji nowo wybranej Rady Miasta Zambrów. Na podstawie artykułu dwadzieścia ustęp drugi, artykuł dwadzieścia dziewięć ustęp drugi ustawy z dnia ósmego marca tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątego roku o samorządzie gminnym postanawiam, co następuje. Paragraf pierwszy. Zwołać pierwszą sesję nowo wybranej Rady Miasta Zambrów na dzień dwudziestego ósmego listopada dwa tysiące czternastego roku na godzinę dziesiątą. Sesja odbędzie się w sali konferencyjnej Urzędu Miasta Zambrów. Następne paragrafy postanowienia komisarza wyborczego, które, y, ustalają porządek naszej dzisiejszej sesji, przeczytam w następnej kolejności po złożeniu ślubowania przez radnych.
W chwili obecnej nastąpi złożenie ślubowania przez radnych. Przed przystąpieniem do wykonania mandatu każdy radny musi złożyć ślubowanie. Za chwilę odczytam rotę ślubowania. Ślubowanie odbędzie się w ten sposób, że wywołani kolejno radni wypowiadają słowo ślubuję. Ślubowanie może być złożone z dodatkiem słów tak mi dopomóż Bóg. Jako pierwsza złożę ślubowanie ja, a następnie będę odczytywała kolejno nazwiska radnych, którzy wstają i wypowiadają słowo ślubuję. Można też dodać tak mi dopomóż Bóg. Tekst ślubowania. Wierny Konstytucji i prawu Rzeczypospolitej Polskiej ślubuję uroczyście obowiązki radnego sprawować godnie, rzetelnie i uczciwie, mając na uwadze dobro mojej gminy i mieszkańców. Ślubuję. Tak mi dopomóż Bóg. Andrzejczuk Bogdan.
Ślubuję, tak mi dopomóż Bóg.
Arendt Wiesława.
Ślubuję, tak mi dopomóż Bóg.
Boruc Krzysztof.
Ślubuję, tak mi dopomóż Bóg.
Chętnik Anna.
Ślubuję, tak mi dopomóż Bóg.
Gniazdowski Andrzej Jerzy.
Ślubuję, tak mi dopomóż Bóg.
Gniazdowski Waldemar.
Ślubuję, tak mi dopomóż Bóg.
Kaźmierczak Ryszard.
Ślubuję.
Klimek Łukasz.
Ślubuję.
Klimowicz Michał.
Ślubuję.
Korzeniowski Zbigniew.
Ślubuję.
Kosek Tomasz Józef.
Ślubuję, tak mi dopomóż Bóg.
Kujawa Łukasz.
Ślubuję.
Kulesza Zbigniew.
Ślubuję, tak mi dopomóż Bóg.
Laszuk Barbara Danuta.
Ślubuję.
Marchelska Edyta.
Ślubuję, tak mi dopomóż Bóg.
Martynka Dariusz Janusz.
Ślubuję, tak mi dopomóż Bóg.
Mierzyński Stanisław Władysław.
Ślubuję, tak mi dopomóż Bóg.
Olszewski Jacek.
Ślubuję, tak mi dopomóż Bóg.
Raciborski Jacek Grzegorz.
Ślubuję, tak mi dopomóż Bóg.
Sylerowski Michał.
Ślubuję, tak mi dopomóż Bóg.
Obecnie ślubowanie złoży pan burmistrz miasta Zambrów.
Obejmując urząd burmistrza miasta Zambrów, uroczyście ślubuję, że dochowam wierności prawu, a powierzony mi urząd sprawować będę tylko dla dobra publicznego i pomyślności mieszkańców miasta. Ślubuję.
Dziękuję bardzo.